Witam serdecznie. Specjalnie dla tych, którzy się interesują tym, co jemy w podróży. Zdradzę Wam teraz następną rzecz. Jest to tradycyjna sałatka marokańska. Są tu oliwki, pomidory, zielona papryka, cebula, pietruszka, no i jakieś dodatki. Dopiero dowiem się, jak skosztuję. Tak wygląda tradycyjny tażin. Papryczka, to są śliwki, pomidor, rodzynki, jest, są w tym oliwki, cebula, mięso yy, baranina. A to jest naczynie, w którym to wypiekają. Później pokażę Wam, jak wygląda kompletne. A tu jest jeszcze właśnie to naczynie, w którym wypiekają tażina. Spójrzcie Państwo. Jest podgrzewany na ogniu i trwa to godzinę. Kolejny odcinek, a miniseria po prostu z jedzenia, które napotykamy tutaj w Maroku. A mianowicie dzisiaj mamy frytki. To nazywa się shawarma. Nie wiem, czy to się dobrze wymawia. Nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam. Ale to jest coś takiego, naleśnik zawinięty z mięsem, z serem, z różnymi e, sałatami, takimi rzeczami. Do tego są sosy śmietanowy i jakiś inny. Nie wiem, jaki to jest sos, nie powiem wam. A tak się to e, pisze. Zobaczcie, jakie ceny są. I my mamy tą drugą opcję, shawarma fromage, za dwadzieścia cztery dirhamy. Ogólnie pokażę wam takie menu. Zobaczcie, jakie tu są ceny tego wszystkiego. Powtarzam, że dziesięć dirhamów to jest jeden euro. Widzicie? Tutaj takie ceny, napoje. Wszystko jest do tego, pizza. mister Beldi. Polecamy w Agadirze, jeżeli będziecie odwiedzać to miejsce. Jest naprawdę przyjemnie i nie ma dużo osób. No, no i tyle. No smacznego. Właśnie dzisiaj gra Barcelona z Realem Madryt. Zobaczcie, jaka tu jest atmosfera.